Pan poseł Berkowicz, czy taka tarcza wschód to jest dobry pomysł, czy Konfederacja poprze taką budowę?
Oczywiście, że to jest dobry pomysł. To jest kontynuacja projektu rzeczywiście PiSu, który my poparliśmy w całości. Przypomnę, że sto dwudziestu jeden posłów Platformy Obywatelskiej zagłosowało przeciw temu projektowi. Donald Tusk mówił o ludziach...
Przeciwko ustawie.
Proszę mi dać dokończyć. Donald Tusk, który mówił o ludziach na granicy, wtedy mówił biedni ludzie szukający swojego miejsca na ziemi, to jest cytat, a teraz mówi zorganizowane grupy młodych mężczyzn osiemnaście trzydzieści lat. Pan poseł Szczerba teraz mówi, że on głosował przeciw tylko dlatego, że tutaj wątpliwości co do procedury, czy nie będą zdefraudowane pieniądze, że ta ustawa, prawda. Tymczasem, panie pośle, to nie o to chodzi. No, pani Hartwich z waszej, z waszej partii powiedziała, cytuję, wpuśćcie ich wszystkich, później się sprawdzi, kim są. Pan zrobił interwencję na granicy z posłem, Jo- z posłem
Nie, ja nie robiłem interwencji.
Nie, no słynna interwencja z pizzą.
Jońskim, nie mów formalną.
No.
No nie, nie, nie było żadnej interwencji.
Pojechał pan na... Pojechał pan z posłem Jońskim, powiedział pan takie słowa. Powiedział, domagaliście się natychmiastowej ewakuacji tych ludzi do Polski. Powiedział pan, to jest szalenie istotne, czy będą mieli tutaj na przykład, czy będą mogli tutaj na przykład posłać dzieci do szkoły. Pan poseł Joński obok pana mówiąc, powiedział, że natychmiast na samym lotnisku w Kabulu powinno zostać umożliwione odbieranie przez nich wiz humanitarnych. Wasi posłowie latali, wasi posłowie latali na, na granicy białoruskiej.
Nic takiego nie powiedziałem. Co pan za bzdury opowiada?
Wszyscy domagaliście się wpuszczania tych ludzi, krytykowaliście, krytykowaliście blokowanie tej fali
Ale takie słowa nie padły, więc ja nie wiem skąd...
Ja chyba wiem, o
imigracji.
Żadnego słowa...
jakich słowach mówi pan, mówi pan Konrad Berkowicz.
I
Takie słowa, z tego co ja pamiętam, mówił pan poseł Joński.
ten
Znaczy ja,
Tak, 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 tak.
drugi cytat to jest Joński,
Tak, tak?
znaczy ja nic o Kabulu nie mówiłem, więc się pan...
zaznaczyłem, tak. Ten drugi cytat to jest pan poseł Joński.